Dźwięków bym poprosił do mnie.
Wypadła! Co wy robicie?
Jakie talenty!
O, nie wiem szczerze, czy mi się takie coś podoba. Takie, takie jarmarczne zabawy. Nie wiem, co wy o tym sądzicie. Ja jestem na nie. Ja jestem na nie. To chaos w ogóle jakiś tutaj teraz powstał.
Pali się!
Ach.
Czekamy na straż ogniową!
No dobra, przyjeżdża straż pożarna. Śmierdzi kurwa z tej racy dymnej. Po co to takie rzeczy na zlocie robić? Ja pierdolę. To cyrk jest ogólnie, nie podoba mi się to. Już, już nawet się nie pali. Wyrywanie drzwi. Oby coś takiego się nie, nie przydarzyło nikomu, kto ma takiego malucha zadbanego, że wszystko pracuje pod ciśnieniem dzięki temu kompresorowi. Dobrze, ucięte. Środkowy i ostatni. Będzie kabriolet, może ktoś przerobi sobie na kabrioleta go. No chyba że będzie jeszcze jakiś pokaz typu jakieś podpalenie czy coś. Zobaczymy. Szczypce miażdżą to. No i proszę, dach. Odszedł, no. Brawo, tylko za co to brawo, no. Za zmarnowanego malucha. Coraz mniej, o jednego malucha mniej już można powiedzieć, tak? Chyba że kabrioleta z niego zrobią.
Elementy, które są po cięciu, żeby sobie ręką nie zrobić krzywdy.